Cześć Ania, niezwykle miło Cię widzieć. Pięknie wyglądasz, pięknie wyglądasz.
Cześć, cześć, słuchaj.
Które to jest twoje wyjście na ściankę?
Powiem ci drugie.
Drugie, czyli ty dopiero raczkujesz w tym temacie. Jak się czujesz?
Powiem szczerze, że trochę się obawiam, trochę się boję, ale poznając ciebie nie mam czego.
Dobra, a czego się boisz na salonach?
To znaczy chyba bardziej chodzi mi, żeby ludzie odebrali mnie dobrze, no może tego hejtu, sama nie wiem.
Dobra, a myślisz, że jest jakiś powód, żeby odebrać cię źle?
Nie, nie, tylko czasami jak widzę, jak ludzie są hejtowani, to nie rozumiem tego i sprawia mi to przykrość.
No dobra, boisz się hejtu, ale zdecydowałeś się wziąć udział w programie Żony Warszawy. Dlaczego?
Bo to jest wyzwanie. Wyzwanie to jest to, co usłyszałam. Pani Aniu, zrobiła pani w życiu wszystko. Niech pani coś zrobi dla siebie. I właśnie to robię.
Czyli taka trochę dodatkowa pewność siebie, czy jak mamy to rozumieć?
Lekka adrenalina.
A, dobra, w ten sposób. Co będziesz chciała zaprezentować w programie? Bo emisja dopiero we wrześniu, więc tak trochę pogadajmy.
Tak. To znaczy poznałam przesympatycznych ludzi, w tym i uczestniczki, siedem wspaniałych kobiet, które mają, każda jest inna i warto ten program obejrzeć i, i samemu y, pomyśleć, czy jakie my jesteśmy. No i sam fakt y, po prostu poznania tego świata, czyli was medii.
Dobra, a co będziesz chciała pokazać? Co będziesz prezentowała w programie?
Ja oczywiście pokazuję swój hotel, Mazurski Raj, Ruciane Nidę, Piaski.
Okej, polecamy, polecamy.
Tak, polecamy.
Czekamy na jakiś kod rabatowy.
Oczywiście będzie.
Na hasło Ania, okej.
Tak, oczywiście.
Wstępnie hasło Ania, a później dogadamy. Dobra, hotel, no co jeszcze?
Oczywiście. To znaczy całe Mazury, całe Ruciane, ponieważ to jest takie miejsce lekko zapomniane, przepiękne jezioro, Bełdany, kanały, które są po prostu bajka. To trzeba zobaczyć, to wtedy się zrozumie.
Ania Wrońska powiedziała mi wprost, że ona poszła do programu, żeby podpromować trochę swoje e-booki. Czy u ciebie też tak jest, żeby trochę podpromować hotel, poczuć tę adrenalinę, że dwa w jednym?
Dwa w jednym, i hotel, i adrenalina.
Dobra, taką najbardziej kontrowersyjną uczestniczką jest Monika Goździalska. Co ty o niej e, sądzisz? Bo na ramówce i w zwiastunie widzieliśmy, że ona tam totalnie się kłóci. Jak ty się odnajdujesz w otoczeniu Moniki?
Powiem szczerze, Yy, Na początku obawiałam się jej, dużo złego o niej słyszałam, ale w tym momencie, jak ją poznałam, naprawdę bardzo ją lubię, jest sympatyczna, miła dziewczyna.
A co sądzisz o tym, że ona tak krzyczy? Bo ona jest najbardziej taka krzykliwa. Jak widzieliśmy te trzydzieści sekund, to dwadzieścia to krzyki Moniki.
Ona, tak. Ja sądzę, że ona ma taki sposób bycia. No, Monika jest medialna. Wiadomo o tym, że już nie raz, nie jednym programie była. No może po prostu tak potrzebuje, tak reaguje. Nie wiem.
A czuć po Monice, że jest obyta z kamerą? Że najlepiej sobie radzi z was wszystkich?
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście pierwsze, e, pierwsze rady, jak zachowywać się przed kamerą, to dawała nam Monika.
No i co Monika wam powiedziała, jak zachowywać się przed kamerą?
Starać się nie stresować, być normalnym i to staram się robić.
A w którym odcinku poczułaś, że okej, już te kamery nie robią na tobie wrażenia?
Sama nie wiem. Szczerze.
Czyli był taki moment, czy jeszcze nie ma takiego momentu?
Nie, nie, był, oczywiście był.
Mhm.
Na początku stres był ogromny, ale teraz z czasem naprawdę już przechodzi.
To chodźmy do ostatniego tematu, twoje hotele. Niektórzy goście są straszni. Jak najbardziej zdewastowali ci pokój?
Oj, powiem szczerze, nie mogę ujawniać tajemnic hotelu.
No dobra, ale co tam popsuli? Ja nie chcę żadnych tajemnic, tylko wiesz, co tam y, popsuli. Czy miałaś takich problematycznych gości?
No, czasami, no bo, tak, oczywiście, zdarzały się meble, e, wykładzina, no takie rzeczy.
No i co ty wtedy robisz jako właścicielka hotelu? To jest tak, że machasz ręką, czy, czy jak to wygląda?
Nie, nie, e, gość jest po prostu, narzucana mu po prostu zapłata za odszkodowanie, które wydarzyło się w pokoju i musi gość pokryć.
A masz jakąś narodowość, która jest najbardziej problema- problematyczna?
Nie, nie.
Ale dyplomatyczna odpowiedź, no dobrze, nie ma żadnej narodowości problematycznej. Dziękujemy bardzo, zapraszamy was do oglądania Żon Warszawy w Polsacie, bo będzie tam Ania, będzie tam Ania, będzie Ania.
Zapraszamy. Tak, zapraszamy.
A, a podymisz trochę?
Tak, troszeczkę.
Ja muszę to zobaczyć. Oglądajmy, cześć.
Cześć.